Damn, son, where
Może nie zauważy, że mnie nie ma. Dużo czasu nie minęło, to tylko jeden odcinek. No dobra. Mam przejebane. I tak oto nasz kochany idiota umarł śmiercią tragiczną. Spełnij jego ostatnie życzenie. I daj lajka oraz suba pod tym filmem.
Czekaj no. Tam pisze samobójca. Skoro to nie żona, to jak umarł?
Jak idiota. Czy ty nie powinieneś się zwijać z bólu?
Zawinąć to cię mogę na strzała. W tej grze to normalne.
Obejrzyj do końca.
No dobra, wygrałeś.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Kręcimy pornola!